Uczniowie przed chwilą śpiewali Jesteś szalona. Oni dzisiaj są naprawdę szaleni.
No tak, mam nadzieję, że korzystają z tej ostatniej chwili, kiedy jeszcze zostało sto dni do matury i chcą ten czas na tą zabawę poświęcić, tym bardziej, że jest karnawał.
Jak często się zdarza, żeby nauczyciele się również tak bardzo angażowali w zabawę na studniówkach? To jest norma, czy to jest wyjątek?
E, to jest norma, aczkolwiek myślę, że to jest właśnie ten raz w roku, kiedy e, uczniowie bawią się razem z nauczycielami.
A później, po tej studniówce, jak bardzo nauczyciele angażują się w pomoc do matury?
E, powiedziałabym, że robią wszystko, co mogą, ale oczywiście no, tutaj bardzo wiele zależy od uczniów, którzy muszą wykazać maksimum chęci do tego, żeby się do tej matury jak najlepiej przygotować.
Oni wykazują?
Wykazują, wykazują.
Uczniowie przed chwilą śpiewali Jesteś szalona. Oni dzisiaj są naprawdę szaleni.
No tak, mam nadzieję, że korzystają z tej ostatniej chwili, kiedy jeszcze zostało sto dni do matury i chcą ten czas na tą zabawę poświęcić, tym bardziej, że jest karnawał.
Jak często się zdarza, żeby nauczyciele się również tak bardzo angażowali w zabawę na studniówkach? To jest norma, czy to jest wyjątek?
E, to jest norma, aczkolwiek myślę, że to jest właśnie ten raz w roku, kiedy e, uczniowie bawią się razem z nauczycielami.
A później, po tej studniówce, jak bardzo nauczyciele angażują się w pomoc do matury?
E, powiedziałabym, że robią wszystko, co mogą, ale oczywiście no, tutaj bardzo wiele zależy od uczniów, którzy muszą wykazać maksimum chęci do tego, żeby się do tej matury jak najlepiej przygotować.
Oni wykazują?
Wykazują, wykazują.
Think twice.
Kłaniam się serdecznie, zespół Holidays. Jestem wokalistą, cóż mogę powiedzieć?
E, cóż możesz powiedzieć? Powiedz, czy to jest e, ciężką sztuką grać dla takiego tłumu osób i sprawiać, żeby te osoby się, kurczę, bawiły fantastycznie.
Ja myślę, że jeśli to stwarza przyjemność człowiekowi, to nie jest dużym problemem. Traktujemy to profesjonalnie, staramy się dużo pracować, więc mamy repertuar, który myślę, że akurat sprzyja takiej imprezie. No, myślę, że nie jest to problemem.
E, od ilu lat gracie razem? Skąd w ogóle jesteście? Skąd się wzięliście? Jak to się stało, że nagle raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, trzydzieści instrumentów na scenie i robicie takie show? Skąd to się wzięło, zaczęło?
Wiesz co, z instrumentami to jest tak, że jak się nie ma talentu, to trzeba mieć kupę sprzętu. Mamy akurat sklep muzyczny, <laughs> więc nie, tak naprawdę to ja przynajmniej z chłopakami gram osiem lat. To jest taki skład, który się nie, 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 nie zmienił przez osiem lat, a zespół istnieje około dwudziestu lat. No, gramy razem, pracujemy, jest to naszą pasją, naszą pracą.
E, kiedy miałeś swoją studniówkę? Ile lat temu to było, powiedz?
Dawno, dawno, <laughs> bardzo dawno, piętnaście lat temu już.
Dawno. Jak odbierałeś to, co się działo na scenie, jako uczestnik swojej studniówki? I jak to wpłynęło na ciebie jako na muzyka? Miało to wtedy znaczenie dla ciebie, czy dopiero później wyciągnąłeś wnioski?
Wiesz co, to jest trudne pytanie, ponieważ y, ktoś, kto gra y, na instrumencie, kto się kształci w tym kierunku, to jest, przepraszam za, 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 za słowo, ale zboczony tutaj i muzykę rozbiera na drobne elementy. Tego nie da się tak przeżyć spontanicznie, po prostu człowiek analizuje dużo i pod tym względem jesteśmy upośledzeni. Ale bawiłem się dobrze, miałem już wtedy swój zespół, grałem na swojej studniówce, mam nagrania, miło wspominamy. Co prawda to była muzyka alternatywna wtedy, bo się miało długie włosy, inną muzykę zupełnie wykonywało. Ale wspominam swoją studniówkę na pewno jako niezapomnianą studniówkę, moją wyjątkową, jedyną.
No i oczywiście teraz e, próbujesz i na pewno wam to wychodzi, żeby te studniówki, na których gracie, także były niezapomniane.
No, na pewno są niezapomniane, niekoniecznie to musi być naszą zasługą, bo każda studniówka dla, dla tych dziewczyn jest niezapomnianą imprezą. Jedną, jedyną, miejmy nadzieję. A jeśli chodzi o repertuar, no cóż, no tej alternatywy muzyki może się dzisiaj nie wykonuje, tak? Chociaż niedawno na studniówce powiedzieliśmy, czy znacie zespół The Doors, to są moje akurat takie klimaty. Ząg był mały, zobaczymy, co będzie dzisiaj.
Cześć dziewczyny. O, jest. Jak się bawicie, opowiadajcie.
No, super impreza jest, w ogóle wszyscy się bawią. Bardzo fajna muzyka, miła atmosfera.
Ładnie wyglądasz, muszę powiedzieć.
A dziękuję.
Ile ci to zajęło? To jest standardowe pytanie, każda kobieta mówi coś innego. Niektórym godzinę, niektórym po prostu od października.
Nie, myślę, że fryzjer to jest jakieś dwie godzinki plus malowanie się, no oczywiście kompletowanie stroju również.
No właśnie, ten strój to teraz jakiś modny jest, jakiś konkretny? Niektóre dziewczyny są na zielono, na czerwono, na niebiesko, ty na czarno.
No, myślę, że to zależy w dużej mierze od gustu.
Jednak nie ma jakiejś określonej mody, co teraz w tym sezonie jest, wiesz, fajne.
Tak.
Jeszcze dziewczyny będą się na studniówki wybierać, jeszcze kilka studniówek zostało, może co, mogą coś zmienić. Co im radzisz?
E, radzę, żeby ubrały to, w czym czują się naprawdę dobrze.
Mhm, a jak któraś się czuje dobrze nago?
No, może przyjść nago.
Nie, no to by była dobra opcja. Yy, matura za trochę.
No, tak, jakoś za trochę.
No, jakoś za trochę. I jak?
Przygotowania ciągle w pełni.
Ciągle w pełni, ale trwają, czy dopiero będą trwać?
Tak.
No przyznaj się.
No, dopiero będą trwać jednak.
Dużo nauki?
Oj, niestety tak, bardzo dużo.
Bardzo dużo.
Bardzo dużo.
Matura próbna jak poszła?
No, tak średnio. Owsz- Były trudne pytania, były łatwe pytania.
pięćdziesiąt procent było?
Myślę, że tak.
No to dobrze, no to chyba na tej normalnej z siedemdziesiąt będzie, nie?
O no, siedemdziesiąt, może nawet liczę na więcej.
Możesz teraz mamie obiecać, że będzie.
Mamo, obiecuję ci, że będzie dziewięćdziesiąt procent.
O, wszyscy słyszeli. Jak masz na imię?
Ania?
Okej, dziękuję ci bardzo.